Uwagi.
Która klasa?
Moja druga. Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu. Proszę Państwa, poprzednio zajmowaliśmy się początkami państwa Piastów, początkami państwa polskiego, kwestiami Mieszka I i początków Bolesława Chrobrego. Powiedzieliśmy sobie, że to był niezły rzezimieszek. Przypomnę Państwu tą datę śmierci Mieszka, 992 rok i tak jak analizowaliśmy drzewo genealogiczne, całkiem przypadkowo oczywiście w tym samym roku umierają konkurenci bracia przyrodni. Taki zbieg okoliczności, proszę Państwa. Więc jak mówiłem, zaczyna się od zbrodni. Proszę Państwa, zwracam Państwu uwagę, postawiliśmy na zjeździe gnieźnieńskim. On ubija interes życia, pokazuje swoją siłę, potęgę Ottonowi III. Dostaje coś. Dostaje przede wszystkim niezależną sieć kościelną, arcybiskupstwo w Gnieźnie, w związku z czym podlegające bezpośrednio papieżowi. Zyskuje niezależną sieć kościelną, całą sieć biskupstw, Kołobrzeg, Wrocław, Kraków, ale przede wszystkim dostaje uznanie. Uznanie. Proszę Państwa, niestety Otton III bogobojny szybko walnął w kalendarz, poszedł nogami do przodu i zmienia się władza w Rzeszy Niemieckiej. Nowy król niemiecki Konrad zmienia kompletnie koncepcję uniwersytetycznej Europy. I o tym, proszę Państwa, czyli ten drugi etap rządów Bolesława Chrobrego, no to przypomnę Państwu, macie tam historię bez cenzury Bolesław. Ja tylko zwrócę Państwu uwagę, dzień dobry wszystkim, zwrócę tylko uwagę, cześć misiaki, zwrócę tylko Wam uwagę na to, że, proszę Państwa, Bolesław Chrobry prowadzi politykę ekspansjonistyczną, ekspansji. Nawet przejściowo w latach 1002-1004 zajmuje Pragę. Oj, co tam nasi robią w tej Pradze? Ale i wesoło to było, proszę Państwa. Niewątpliwie zmieniła się mapa genetyczna Czech. Trochę tej naszej słowiańskiej krwi tam się wymieszało. No, niestety, proszę Państwa, potem wybucha wojna z Niemcami, więc trzeba opuścić tą Pragę. Ale ostatecznie te wojny z Niemcami, które się kończą w 1018 roku w pokoju, proszę Państwa, w Budziszynie, mówimy, że są częściowym zwycięstwem Chrobrego. No bo on co prawda nie utrzymuje Czech, ale utrzymuje Milsko-Łużyce, te kwestie części Słowian połabskich. No i utrzymuje się u władzy, proszę Państwa. Do tego wyprawia się w 1018 roku na Ruś. Mówiliśmy o tym Szczerbcu, prawda, na poprzedniej lekcji, tej legendzie o Szczerbcu. Proszę Państwa, ostatnie zagadnienie z Chrobrego to jest rok 1024. Rzeszy trwa bezkrólewie. To, co ten skurczybyk robi? No wykorzysta to. Frajerem nie jest, nie? Frajerem nie jest, w związku z czym wykorzystując bezkrólewie, koronuje się w 1025 roku na króla Polski bez zgody cesarskiej, bo wykorzystuje wojnę domową i zamieszanie w Rzeszy. I od razu umiera zaraz potem.
Wiecie Państwo doskonale, że następuje kwestia, co zrobić dalej, komu powierzyć władzę, któremu z gamoni, których spłodził, trzeba przekazać władzę. No i proszę Państwa, tu odwołuję się tradycyjnie do naszego drzewa cholernego genealogicznego. Przypomnę, strona 340 w Waszych podręcznikach, zresztą bardzo fajnych, i w tych waszych podręcznikach bardzo wyraźnie widzimy, że Bolek Chrobry, nazywany też Wielkim, ma między innymi Bezpryma, ma między innymi Mieszka II Lamberta i między innymi Ottona. Między innymi. Kobiet nie liczymy, wiemy, że w dziedziczeniu wtedy to się nie miało znaczenia. Sorry dziewczyny, tak było. Życie. Proszę Państwa, i co on robi? Nie tak jak ojciec, że dzieli państwo. On mówi wszystko Mieszkowi, drugiemu synowi. Pierwszego, Bezpryma, odstrzał, tak? Wszystko dostaje Mieszko. Mieszko przejmuje władzę. I proszę Państwa, w dniu dzisiejszym rządy Mieszka II, kryzys państwa Piastów, a potem odnowienie monarchii. Ja w kilku punktach postaram się najważniejsze rzeczy w parę minut. Proszę Państwa, 1025 rok, wykorzystując dalej zamieszanie w Rzeszy, Mieszko II Lambert koronuje się ponownie na króla Polski, ale bez zgody Rzeszy. I kiedy w Rzeszy uspokoiła się sytuacja, następuje problem. Proszę Państwa, przyrodni bracia, część jak Bezprym przyrodni, albo jak Otto, dogadują się z Konradem niemieckim i, proszę Państwa, następuje najazd na Polskę. Z jednej strony Konrada, a z drugiej Jarosława Mądrego z Rusi Kijowskiej. No choćby nie wiem, co się działo. Ja nie twierdzę, że mamy słabą armię, mamy oczywiście potężną armię, nowoczesną, super rewelacja, zwłaszcza marynarkę wojenną, polecam Państwu. Ale jaki by to czas nie był, czy to byłby 1939, czy 2020, czy 1031, no z jednym może byśmy sobie trochę jeszcze powojowali, ale jak z dwóch stron Bęcki, nie ma szans, proszę Państwa. Bo idzie nam, patrząc na moją rękę prawą, tak, to ja patrzę po sobie, załóżmy, że to ja jestem Polska, ja jestem Mieszko II, tak, tutaj jest Jarosław Mądry. Ja poproszę o podejście osoby towarzyszącej, pomocnika mam dzisiaj na lekcji, więc pomocnik mi pomoże. Z tej strony będzie stał Konrad II, proszę Państwa, no to, proszę Państwa, pomocnik sobie usiądzie, tak, no i proszę Państwa, z tej strony leci strzał Jarosław Mądry, no i dajesz, dajesz! I Konrad, proszę Państwa, mocno, śmiało walisz. Konrad II nawala tego Mieszka II. No to proszę Państwa, nie było opcji. No nie było opcji, żeby przetrwać. Nie dało się. Pozdrawiamy razem z Adamem. Pozdrawiamy Was serdecznie razem z Adamem. Proszę Państwa, nie dało się. Mieszko, powiem to delikatnie, spierdala, spierdala. Mieszko ucieka do Pragi, do Czech. Pamiętajcie, że jest w połowie Przemyślidem, prawda, po Dobrawie, po Bolesławie. I Konrad II robi prostą rzecz. Czesi, to co? Czesi powiedzieli, po pierwsze zemścimy się na najazd na Pragę i te 2 lata polskiej zabawy, piastowskiej zabawy w Pradze. Wzięli tego Mieszka II, proszę Państwa. Wzięli żelek skórzany, taki kanciasty, zanurzyli w wodzie. Prawda? To załóżmy, że to jest Mieszko. Załóżmy, że to jest Mieszko.
Mieszko, mój koleżko.
Mieszko, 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 wstajesz. Mieszko. Nie będziemy tego pokazywać dokładnie, żeby nie było potem, żeby...
I proszę Państwa, ukarano go. Biorą ten rzemień, prawda, ściągają mu gacie, nie robimy tego, żeby nie było, ściągają mu gacie, ten rzemień owijają wokół genitali, no dzięki, dzięki.
No, bez szczegółów.
I <laughs> bez szczegółów, tak, i ciągną w tą stronę powoli, obcinając, kastrując Mieszka. Mieszko II został wykastrowany, obcięli mu jajca, proszę Państwa, za karę, za to, że koronował się bez zgody cesarskiej i za karę za Bolka, za Bolesława I Wielkiego Chrobrego, który zaatakował Pragę, więc zostali ukarani. Władzę u nas przejmuje Bezprym i Otto, ale Bezprym to wariat kompletny, zdziczały. Proszę Państwa, zaczyna się jatka, rzeź, wojna domowa, wycinanie chrześcijan. Do tego nasi dzielni przodkowie stwierdzili, a z tym chrześcijaństwem będą nam tu narzucać jeszcze podatki dodatkowe na Kościół. O, tyle! Zaczyna się reakcja pogańska. Wycinamy tych duchownych, palimy biskupstwa, wracamy do wiary przodków. Proszę Państwa, rozpierdziel kompletny. Państwo się rozpadło, wszystkie struktury się rozpadło, państwo Piastów upada, my wracamy do reakcji pogańskiej. Co robią sąsiedzi, Ruś Kijowska i co robią? Proszę Państwa, popatrzcie na tych Niemców. No widać tą niemiecką twarz, te niemieckie rysy. Co oni robią? Proszę Państwa, stwierdzili, że to jest gangrena, to jest nowotwór. No ta reakcja pogańska, przecież oni za chwilę mają świeżo schrystianizowanych część Słowian połabskich, Ruś też świeżo chrześcijańska, to przecież jak tak gangreny tego nowotworu nie zrobicie z nim, to wam się to rozleje, ta pandemia pogańska, to dziadostwo, tak? Musicie wprowadzić ostre, radykalne środki, jak w Wuhan Chińczycy, bo inaczej będzie syf. Proszę Państwa, to pogaństwo może zlikwidować nam chrześcijaństwo w Europie Środkowej. I to Niemcy, i to Ruś Kijowska wspierają, proszę Państwa, syna Mieszka II, który wyjechał wraz z matką, z Rychezą do Niemiec, wtedy do Niemiec Rycheza zresztą wzięła insygnia koronacyjne i dzięki wsparciu niemieckiemu i ruskiemu wraca do Polski. Ale zanim to zrobił, to jeszcze Czesi złożyli nam wizytę kurtuazyjną i książę czeski Brzetysław najechał Rzeczpospolitą, no nie wtedy jeszcze nie Rzeczpospolitą, ale najechał państwo Piastów w upadku. Piastów w upadku. Państwo było zniszczone już tą reakcją, wojną domową. On najeżdża, wchodzi do Gniezna, zrobi kamień na kamieniu. Jaki kamień? No wszystko z drewna. Proszę Państwa, przecież to było 100 lat za. Przysłowiowe. Niszczy całkowicie, pali Gniezno kompletnie i wywozi relikwie świętego Wojciecha do Pragi. W tym momencie Niemcy stwierdzili, o kuźwa, ci Czesi to mogą być za mocni. Mogą nam się zerwać z łańcucha. I to jest powód, dla którego uratowano państwo. Wraca Kazimierz, stąd nazywamy go Kazimierzem Odnowicielem. On ma wtedy blisko 20 lat, 21 lat, 21 lat. Ile masz, Adam, lat teraz?
23, mam
23, no, przechodzony stary koń, od 2 lat powinien być już władcą, księciem Polan, proszę Państwa. Ale wraca z posiłkami niemieckimi, z posiłkami ruskimi i zaczyna się odbudowa. Stąd Kazimierz Odnowiciel, odnowienie. Gniezno zjarane. Jeden gród nie był zjarany. Kraków. No to co robi Kazimierz? Przenosi główną siedzibę do Krakowa i on jest Całowany we wszystko w Krakowie, tak? We wszystkie możliwe części ciała i pomnika. Nie, nawet nie widzieliśmy tego pomnika, cholera, jak byliśmy. Kazimierz Odnowiciel odnawia struktury kościelne, odnawia religię, odnawia struktury państwa, ale za cenę bycia wasalem, lennikiem Rzeszy Niemieckiej. Nigdy się nie koronował. Do 1058 roku, aż do śmierci, proszę Państwa, jest księciem państwa Piastów, księciem państwa Polan. Nie ma korony. To była ta cena, którą zapłacił. Tak? Schołdowanie Rzeszy Niemieckiej w zamian za powrót do władzy. Pamiętajcie, nie byłoby odnowienia państwa Piastów, gdyby nie Niemcy, gdyby nie Ruś Kijowska. Bo wcale, proszę Państwa, nieprawdą, że przez ponad 1000 lat to my mieliśmy wrogie stosunki. Najczęściej mieliśmy przyjazne stosunki. Najczęściej. I to jest jakiś taki przykład, gdzie dzięki Niemcom i Rusinom odbudowuje się państwo Piastów. Ale pamiętajcie, mamy odbudowę części biskupstw, mamy nowe biskupstwa, ale nie mamy arcybiskupstwa. Nie, nie, bo byście byli niezależni. Jak to robi? Trzeba tych Słowian cholernych zmusić do przejścia na chrześcijaństwo. Stosuje politykę ojca. Krwawo. Krwawo. Wrzuciłem Państwu historię bez cenzury o Bolesławie Chrobrym. Tam to jest świetnie pokazane i wyjaśnione, więc ja tylko odwołuję się do tego linku, nie będę teraz tego tutaj powtarzał. Proszę Państwa, mówimy o odbudowie. Mówimy o odbudowie. Tylko pamiętajcie Państwo o tym, że ta odbudowa to była dzięki nie tylko nam, ale dzięki Królestwu Niemiec, dzięki Rusi Kijowskiej. Proszę Państwa, wrzuciłem Wam linki. Wrzuciłem Wam linki przede wszystkim do Mieszka II, właśnie kastrat bez jaj, Mieszko II. Wrzuciłem Wam dokument, Bolesław Chrobry. Przy Bolesławie Chrobrym pamiętajcie, że Bolesław Chrobry Wielki, dwóch władców ma przydomek Wielki, Bolesław Chrobry Wielki i Kazimierz Wielki. Często o tym ludzie zapominają. Jak gdzieś Wam teście pojawi Bolesław Wielki, to chodzi o Chrobrego. Proszę Państwa, ponieważ idzie piątek, jutro post, dzień postny, to ja tylko przypomnę Państwu, że gdyby Wam przyszło do łba zjeść mięso w post, to już by Wam Chrobry i Mieszko II i Kazimierz Odnowiciel wytłumaczyli, że to był błąd. Co? Łamiecie post, gnoje jedne, otwieracie szeroko A, wkładamy wielki kamień w to A następnie to był ostatni posiłek zjedzony własnymi zębami przez Was. Proszę Państwa. Tak wyglądała chrystianizacja ziem polskich. Pokojowo, prawda? Całkiem sympatycznie. Proszę Państwa, jeszcze raz, dzisiaj mówimy kryzys i odbudowa państwa Piastów. Czyli mamy kastrata z jajami i Kazimierza Odnowiciela. Do tego dodatkowo wrzuciłem Państwu dzieje kultury polskiej. Nie ma niestety zbyt dobrych dokumentów, a właściwie powiem więcej, nie ma dobrych. Nie ma dobrych dokumentów o początkach państwa polskiego, jeśli chodzi o dzieje kultury. Ale może ktoś z Was kiedyś nakręci coś fajniejszego. Natomiast wrzuciłem Państwu odcinek drugi całej serii Dzieje Kultury Polskiej mówiący właśnie o początkach państwa polskiego. Kochani, najpierw pamiętajcie, czytacie ten temat w podręczniku Kryzys i odbudowa państwa Piastów, czyli rządy Mieszka II, reakcja pogańska, najazd Brzetysława, Kazimierz Odnowiciel, a potem oglądacie Państwo te linki. No to teraz, kochani, pierwsze pytanie. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę pytania, a jeżeli wszystko jest jasne, walicie tradycyjnie łapami i będę wtedy czuł, rozumiał, że wszystko jest dla Państwa jasne. Jeszcze raz powtarzam, kryzys i odbudowa państwa Piastów, linki wrzucone, Państwo oglądacie, a my zaczynamy przygotowywać kolejną lekcję. Będziemy tutaj różne kolejne stosować. Jakby co, ja pamiętajcie, ja jestem cały czas w tle. No to cwaniaki, misiaki, cwaniaki, dawać mi tutaj pierwsze dwie łapki, zobaczę, wtedy będę rozumiał, że wszystko jest jasne. No, Mika, Michały, Oliwie i cała reszta, Jakuby i tym podobne. Dawać tu, już, raz, dwa, trzy, bo nie ma czasu na głupoty. Hop. Cwaniaki. Czy mi znowu tutaj coś laguje? Bo to też tak może być, że jest, są pierwsze, są.
Są.
Dobra, kochani, to proszę Państwa, Adam Labuhn, nasz absolwent, były przewodniczący samorządu naszej szkoły, a teraz gwiazda Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu.
Pozdrawiamy.
Fajna uczelnia, polecam też, naprawdę fajna, fajna, fajna uczelnia.
Zapraszamy 6 czerwca, dzień otwarty online. Także będziecie mogli zobaczyć.
Zresztą Adam będzie u nas w przyszłym roku szkolnym, jak ten cały cyrk się skończy, szkoła będzie otwarta, na pewno będzie Was zachęcał do studiowania, może wejdziemy, pójdziemy na jakieś zajęcia, jakieś wykładziki i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście.
Serdecznie Państwa zachęcam. No to buziaki, misiaki, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Aha, kochani, ja jutro prawdopodobnie, nie wiem, czy będę w stanie przeprowadzić transmisję na live, bo no mam problemy rodzinne. Pewien ordyniec zmarł wczoraj. I gdybym nie mógł przeprowadzić transmisji live, to proszę Państwa, spokojnie wrzucę odpowiednie zadania, tak? Jutro będę wrzucał zadania maturalne i o ile druga fala nie przypłynie. <laughs> No zobaczymy. Tfu, tfu, no właśnie, ale dobra. Buziaki, cwaniaki, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Hejka, na razie.
Cześć.